Dzień dobry, witam na konferencji prasowej po 10. kolejce Tauron Basket Ligi, meczu Stelmet Zielona Góra Polpharma Starogard Gdański. Stelmet wygrał 91-55 i myślę, że na początek poprosimy trenera Tomasza Jankowskiego o kilka słów, później zawodnik Michael Hicks. Trenerze, proszę.
Dobry wieczór. Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie. Chciałem pogratulować ekipie trenera Michaela Uwalina. Początek może trochę przespali, natomiast na pewno trener potrafił zmobilizować swoich zawodników i wielkie brawa za to. Doskonale wiemy, że mają długie podróże, trudne mecze, także na pewno wielkie gratulacje za grę do końca. Co do naszej sytuacji, no powiem tak, na pewno jestem przekonany, że w każdej ekipie brak trzech podstawowych zawodników z polskimi paszportami, wiadomo jakie są wymogi, spowodowałby duże problemy. W ekipie Polpharmy te problemy są aż nazbyt widoczne w takiej sytuacji. Borykamy się niestety z urazami, które dezorganizują ogólnie i pracę na treningach, ale oczywiście jakąś rotację zawodników podczas spotkania. I tak jak powiedziałem, dzisiaj było to nazbyt widoczne. Cóż można jeszcze powiedzieć? No, wiedzieliśmy, że spotykamy się z niezwykle silnym zespołem o niezwykle innych, bardzo wysokich aspiracjach, najwyższych aspiracjach. My niestety jesteśmy na przeciwnym biegunie, jeśli chodzi o sprawy sportowe i właściwie wszystkie inne. Chciałbym mimo wszystko pogratulować chłopakom do pewnego momentu zaciętości i woli walki. Zabrakło oczywiście chłodnej głowy. Ostatnia kwarta przegrana w sposób tragiczny. No ale to mówię, to kładę na karb takich, a nie innych możliwości korzystania z zawodników. Dziękuję bardzo.
Congratulations to Zielona Góra for the win. I think we played well up until the fourth quarter. I think they kind of wore us down. We had a short rotation tonight. We didn't shoot well from the three-point line. I blame it on myself too. It was tough. It was a tough game. They're a tough team, but I think we had a chance to win tonight, and I'm really disappointed.
Mike przede wszystkim gratuluje drużynie Stelmetu zwycięstwa. Mówi, że Polpharma grała nieźle. Niestety do czwartej kwarty tylko tam już zupełnie się rozsypała. No tutaj zaznacza, że była mała rotacja, niestety Polpharma była zmuszona do gry niewielką ilością zawodników. Nie udawały się rzuty z dystansu, on sam nie za dobrze rzucał, też ma do siebie pretensje. No, to był przede wszystkim bardzo ciężki mecz z bardzo dobrą drużyną. No i tutaj po prostu już nie był w stanie wiele zrobić, jak cała drużyna. Jest rozczarowany tym wynikiem. Zatem druga część konferencji. Są z nami trener Michajlo Uvalin oraz Erving Walker. Zacznijmy od trenera. Kilka słów trenerze o meczu, proszę.
I don't want to talk a lot about this game. Actually, finish good for us, so big win, and this is the most important for us. Game was like, of course, not start like we planned, but this is life. You cannot always do what you want. Opponent was ready to fight, but in the end, I think that in two quarters, when we allowed them to score only 9 points, we show aggressivity and intensity, especially in the defense, and that is something what is our goal. When opponents score 55 points, this is really, really good, and it was a really, really several of minutes, really, really high intensity game. We rotate everybody, and we are really happy because all of players what is on the court try to give their maximum, and one more win for us, of course, really important before almost we are one step from this Christmas break. Thank you.
Tak naprawdę nie ma tutaj za bardzo co dużo mówić o tym meczu. Mieliśmy przede wszystkim bardzo dobrą końcówkę, natomiast słaby początek, niestety tak czasem bywa. W pewnym momencie pojawił się sygnał do walki, zaczęliśmy grać dużo lepiej, przede wszystkim agresywnie, z dużo większą taką intensywnością w grze, energią. No, zagraliśmy lepiej, wszyscy dali z siebie wszystko w tej drugiej części meczu. Jest to ważne zwycięstwo przed tą zbliżającą się przerwą świąteczną. Tak więc cieszymy się i z tego kolejnego zwycięstwa. Erving, your words about the game, please.
All right, talk about the game. What I do? Oh.
Good game, talk a couple words.
No? Oh.
Yeah.
It was a good game for us. I think we came out strong. We played good defense, and like Coach said, we only left them to 55 points, which is always a good thing. And anytime you could get a win, no matter who against who, is a good one.
Z kim byśmy nie grali, ważne jest zwycięstwo i to się najbardziej liczy. Zagraliśmy dobry mecz, szczególnie bardzo dobrze w defensywie. No, jednym słowem zwyciężyliśmy i to jest najważniejsze.